Marcin,
Tak?
pokaż kieszenie. Bo mi ludzie piszą, że mi majtki ukradłeś.
Czy to miałeś nie majtki?
Nie!
Ty jesteś nienormalny?
A ty tutaj pokaż.
Tu nic nie ma.
Ty jesteś nienormalny!
Ukradłeś mi majtki!
Kurwa.
Czy ty ukradłeś? Ty jesteś nienormalny.
Jeszcze takie!
Kurwa, zajebie was, ja pierdolę, skurwiam stąd. Kurwa! Ja pierdolę.
O, idzie Patryk wkurwiony.
Ja no, także ten, ja tu akurat, ja tu coś muszę, nie, ja tu coś muszę, kurwa, dajcie mi tego grzańca, ja pierdolę, nie, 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 muszę się napić.
Ej, ktoś jeszcze chce grzańca? Na jeden zostało.
I popatrzeć w ścianę.